Siemano kolano, z tej strony Kuba i dzisiaj sobie zagramy w grę z kotem, taką oto piękną gierkę. Tutaj przedstawię wam menu główne, byście zobaczyli, jak wygląda, jak ta gierka się nazywa. Dobra, no to już klikamy graj, nowy plik zapisu, zacznij od nowa, tak, tak. I okej. No to oglądamy kascenkę. Jakie piękne miasto. Ej, w ogóle miałem wam powiedzieć, że na jednym odcinku przejdziemy całą grę, ale nie tylko, bo też hakujemy tą gierkę. Ej, w ogóle to chyba moja pierwsza gra, gdzie hakuję. Dobra, no to... Jej, ptak wyrzucił kota, ale super. Nie, no oczywiście to nie jest super. Żartuję. Ej! No to tak. Tak i... Klikam A, D, A, D, A, D. I dobra. Gdzie jestem? Dobra, mój cel to oczywiście wrócić do domu. Okej. Cel wrócić do domu. Dobra. Kotek kuca sobie. Jej. Dobra, no to idziemy tutaj. Okej. Sprzątanie. Ku, ku, ku. A masz! Hehehe. Przytrzymaj spację. Okej, dzięki za poradę. Ach, niech mnie to ten latający kot. Do mnie mówisz? Nie widzę tu innych kotów wpadających w powietrzu na niewinne kruki. To byłeś ty, przepraszam za ten wypadek, widzisz? Wypadek? Lepiej poćwicz fruwanie. Tylko że ja nie umiem latać w ogóle. Takim nadstajeniem nigdy nie zaczniesz dalej zamachać skrzydłami i podążaj za mną.
Mogłem się pomylić, bo tutaj, jak widzę, to tutaj jest właśnie taki jakby stoper, który pokazuje, do ilu mogę nagrywać filmy. Także jak się pomyliłem, to napiszcie w komentarzu i poprawcie, co ten kruczek mówił. A my się tu przemieszczamy i biegniemy. Tak. Hej, cicho tam! Rany psy zawsze myślały, że cała ulica to ich królestwo. Jesteś. Czemu tyle to zajęło? Zapomniałeś, jak się lata? Nie mam skrzydeł! Co takiego, więc jakim cudem fruwałeś? Nie fruwałam, tylko spadłem, zsunąłem się z miejsca przy oknie i wylądowałem na samym dole. To jak zamierzasz wrócić do siebie, skoro nie latasz? A to klopsy, niech no pomyślę. Mam, jak się nazywało to niby fruwanie uskuteczniane przez nie loty, to takie ze stękami i pazurami. Mówisz o wspinaczce? Właśnie to powiedziałem. Nie wiem, czy mam siłę na wspinaczki już w trakcie spadania burczało mi w brzuchu. A co jeśli pewien kruk z osiedla mógłby załatwić ci rybkę w ramach przysługi? Poważnie? I to jest to, co kruki lubią najbardziej. Prawo popytu i podaży. Za jedyne 25 błyskotek mogę załatwić ci pyszną rybę, która zapewni ci mnóstwo energii. Błyskotka, co to? Na pewno wiesz, czym są błyskotki, prawda? To takie błyszczące drobiazgi, które znajdziesz dosłownie wszędzie, na krzakach, na grzymasach, pod pachołkami niekiedy. I są wartościowe? Wartościowe, ba bezcenne. Więc lepiej się ich pozbywać. Dobra, no to 25 ryb. Zaraz powiedziałem bezcenne, miałem na myśli bezwartościowe dla każdego poza krukami. Nie mogą tak leżeć byle gdzie, jeszcze ktoś się skaleczy. Jeśli zbierzesz 25 błyskotek, pozbędę się ich w bardzo odpowiedzialny sposób. Będziemy bohaterami. Dostanę rybę? Pewnie! To biorę się do roboty. Okej, musimy krukowi przynieść 25 błyskotek. To jest nasz cel. Tutaj mamy pierwszą błyskotkę. Okej. Właśnie! Muszę ci pióra znaleźć. A tutaj są idealnie 4 ptaszki. Jak 4 ptaszki, to mogę to zrobić. No! Dobra. Ptasiek ląduje. To skocz, to skocz, to skocz! Nie zdążyłem doskoczyć do ptasiunia. Ptasiek! To skocz, to skocz! Nie! Co ja narobiłem? Dobra. 8 minut już nagrywam ten filmik, tak się. Uwaga, uwaga, to skocz, to skocz! Mam pierwszego ptaszka złapanego. Okej. Jak przytrzymamy sobie F, to mamy leżenie i siedzenie. Co ja właściwie zrobiłem? Ja nie chciałam leżeć. Tam jest kolej. No ja cię kręcę, ale ze mnie gapa, nie zauważyłem, że nie kłócam. Dobra. Tak, tak, ten ptaszek tutaj. Ja tak podchodzimy do niego cichutko. Jama!
Mamy kolejnego ptaszka, jeszcze ostatni ptaszek i będziemy mogli zrobić portal, to znaczy taki bobr nam uruchomi portal. Okej. Idziemy. I łapiemy ptaszka, nie! Nie mamy ptaszka. Ale mi smutno. O nie, jest mi smutno, bo jeszcze mamy szansę, by złapać ostatniego ptaszka. Ap, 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 ap. Lecimy. Gdzie jest? Mamy ostatniego. Dobra, i lecimy do bobra. Ale kocie, co się tak ślizgasz? Dobra, i tutaj jest ten bob. Już prawie. Jeszcze troszkę mam. A teraz muszę się stąd wydostać. <laughs> Utknął bobr. O, wszystko w porządku? Jeszcze moment temu było. Wlazłem z łatwością, więc założyłem, że w drugą stronę będzie tak samo. Pomóc ci? Wypróbuję jeszcze jeden sposób. Okej. Okej, dobra, możesz ratować. Jeśli się odepchnę, to spróbujesz mnie wyciągnąć. Ciągniemy Bobrasia! Rozmawiaj. Dzięki, nie ma za co. Co robisz? Szukałem rur do nowego wynalazku i byłam pewna, że zobaczyłam, jak coś błyszczy w tej rurze. Pomyślałam, że to pewnie słynna odwrócona edycja kolekcjonarna pamiątkowego medalionu nugecku i wlazłam. Co takiego? A skąd założenie? Okej. Manifestowałam sukces. I zadziałało? Nie. Ale wyobraź sobie, co by było, gdyby stało się inaczej. Dlaczego tak ci zależało na tym? Dobra, już nie chcę z tobą gadać.
Ech. Dobra, ja już nie chcę z nim gadać. Okej. Dobra. Ja chciałam mu je dać, by stworzył portal. To dlaczego on mu mówi hokus pokus fiki miki magia techniki? A co to jest? Dobra. Okej. No to skakujemy. O nie, ja już wiem, co tam będzie. Będę musiał wykonać tam jedną misję z goniącym człowieczkiem. Dobra, no to na razie musimy się pożegnać. Ale za chwilę, za chwilę, okej. Szybko, no szybciej, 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 szybciej. Bo już 14 minut to nagrywam, a ja mogę to tylko 15 minut nagrywać. Dobra. Gdzie jestem? A, dobra, już nie chcę z tobą gadać. Dobra, dobra, dobra. Już, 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 już. Proszę, dobra. No to elo, kończę ten odcinek, papa.